Zachęcił was tytuł, co nie? No właśnie. Wybrałem taki, bo zauważyłem na Twitchu tytuł streama, więc pomyślałem sobie, że będę więcej razy coś takiego powtarzał i wyjdzie to raczej na dobre. Będę po prostu dawał tytuły, które nie będą miały nic wspólnego z treścią zawartą w odcinku. Dlatego pomyślałem sobie właśnie, że możecie w komentarzu napisać swoją propozycję na następny odcinek. A jak będzie ciekawa, to ta propozycja, no to jej yy, użyję. Ale oczywiście to muszą być jakieś konkretne tytuły, a nie takie jak Awans, że jakieś tam, nie wiem, dupcenie słonia czy marszczenie Freda. Nie, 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 to nie jest. To takich rzeczy to nie. To muszą być jakieś takie kreatywne. Na przykład, nie wiem, ten człowiek yy, <laughs> wcisnął ten... Yy, od, oglądał ten odcinek i schudnął w dwie minuty podczas oglądania niego. Lekarze go nienawidzą, coś takiego. Mm. Tak, spróbujcie właśnie. A my z, z, zaczynamy naszą przygodę z Call of Duty Warzone, który jest darmowy na wszystkie, yy, na wszystkie konsole yy, i pecety. Także zaczniemy sobie najpierw od symulowanego Battle Royale z A I. To wcale nie jest tak, że gdybym wszedł teraz na taki Battle Royale z prawdziwymi ludźmi, to skopaliby mi w dwie minuty dupę. Nie, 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 to nie jest tak. Cicho, dwa pięć. <laughs> Nie, nie zdradzaj mnie. Więc tak, zaczniemy sobie od y, ćwiczeń y, i pokażę wam, z czym to się właściwie je. Turlaj się mała. Co to w ogóle za tekst? Co to jest w ogóle za tytuł? Co? Nie. <laughs> Wymyślcie coś, coś po prostu kreatywnego, e, aby mogło się to po prostu pojawić w następnym odcinku. Za wasem już, już się nie da w to grać, bo, bo, bo jemu się dupa spina. Mnie też, mnie też, spokojnie, ja to jakoś, ja to jakoś wytrzymuję. No, on jednak zostaje przy Fortnite. Rozejm, operacja Nagły Rozłam. Pierwsza misja Rojana Sura w Werdańsku.
Witaj w Warzone. Battle Royale.
Otwórz mapę taktyczną i wybierz miejsce desantu z powietrza. Biały okrąg na mapie taktycznej obrazuje, dokąd dotrze zbliżająca się chmura gazu. Licznik pokazuje, kiedy to nastąpi.
Ach.
Planuj z wyprzedzeniem, znajdź broń i unikaj otwartych przestrzeni, a przeżyjesz.
Mam tu coś. Może ci się przyda.
Kiedy pierwszy raz to robiłem, to zastanawiałem się, czy tak jak w Fortnite można y, podziękować
Wyskakuj z samolotu, żołnierzu.
podziękować pilotowi samolotu.
Pamiętaj, że warto otworzyć spadochron przed lądowaniem. Szybując na spadochronie, możesz oddalić się od reszty.
No ale nie można, byłoby to jakieś urozmaicenie, dlatego nie można.
Wylądujesz jednak później niż inni. Strzelać bez rozkazu, atakować każdy cel. Udać się do oznaczonego punktu i zabezpieczyć strefę.
F F, dobra, bierzemy go. To jest, z tego co wiem, to, to jest całkiem niezła broń.
Przeszukuj budynki, aby znaleźć broń i naboje. Nasłuchuj dźwięku pobliskich skrzyń z zapasami. Dobra robota. Czerwone kropki na minimapie pokazują pozycję pobliskich przeciwników.
Też pompę trzeba sobie wziąć.
Dorwij.
Pieniążki też, aby można było kupić kewiki. E, kewy, tak jak w Fortnite są te osłonki, no to w Warzone są właśnie płyty pancerza.
Na stacjach zaopatrzeniowych możesz wymieniać kasę na nagrody za serię i inne specjalne przedmioty.
Ej, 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 ej.
Wróg wyeliminowany.
Dobra, ruszam. Sama mapa y, całego, całego Verdańska jest, no, ogromna. Ogromna. To jest na szczęście tylko niecałe. Dobra.
Dobra robota. W prawym górnym rogu ekranu zobaczysz liczbę pozostałych wrogów.
Dobrze. Mm. Ej, noob, behind you.
Na stacjach zaopatrzeniowych możesz wymieniać kasę na nagrody za serię i inne specjalne przedmioty.
Tak. Trzeba uważać z tą amunicją. I lecimy e, wypełnić kontrakt zwiad, który e, polega na staniu w miejscu i ryzykowaniu, że ktoś na ciebie wejdzie.
Nadlatuje chmura gazu. Wróg pojawił się w okolicy.
O właśnie, jesteśmy teraz oznaczeni, wiedzą gdzie jesteśmy, ale spokojnie. Bywało gorzej. Ej, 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 uspokój się. O, ile agresji w tym człowieku. No póki co y, A I chyba nie jest zagrożeniem dla całego świata.
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę. Na stacjach zaopatrzeniowych możesz wymieniać kasę na nagrody za serię i inne specjalne przedmioty.
Mhm.
O, nie tak, nie tak, nie tak. Ej, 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 uspokój się. Gdzie on jest? Chcę waszej krwi.
Uwaga, wrogi żołnierz!
Ktoś tam wyszedł z gułagu. No nie widzisz. Trzeba się było ruszać.
Zostało tylko...
Wow, ostrożnie.
Ostatni ocalały będzie ewakuowany helikopterem. Likwiduj cele, unikaj gazu i dotrzyj do punktu ewakuacji. Powodzenia.
Czyli tutaj się kończy twoje wspaniałe doradztwo. Ej, ej, ej.
Zbliża się gaz.
Ta. Oj, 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 oj. No i widzisz, no.
Jesteś w pierwszej piątce. Teraz musisz już tylko wygrać.
Już tylko wygrać, mówisz. Jest.
Zbliża się chmura gazu. Przedostać się do nowej, bezpiecznej strefy.
A nie, to to jest, już jest gaz. A. Czekaj, bo to jest jakiś balast. Czego sprzątnąć?
Ładujemy ostatni raz. Ostatnia trójka, ostrożnie. Weź płyty pancerza.
O, jak się zgrali. Ej, uspokój się.
Został jeden wróg.
Czekajcie, ja go muszę załatwić taktycznie. Spokojnie, nie przejmujcie się. Normalnie bym go, bym go sprzątnął, ale pokażę wam coś jeszcze fajniejszego. Gdzie on jest?
Tracicie teren.
No dobra. Okej.
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Ostatni krąg. Ojeju. Przydałby ci się Gripex Max. Covidek cię złapał, co? Ojej. Ej. Dobra, daj tu się podejść. Co on robi? Wykończenie.
Jak dla mnie to zwycięstwo. Bierzesz co twoje i nie cackaj się z wrogiem. Porządna robota. Tak. Ewakuacja w drodze. Czekamy.
A. Mission complete. Respect. Pierwsze miejsce, uhu, wcale nie mogło być inaczej. Tak, tak to właśnie wygląda. Tak właśnie prezentuje się w Call of Duty Warzone i to nawet nie jest połowa tego, bo to była symulacja, a właśnie, no, no to, to krótki ten odcinek, no ale co tam, to jest najlepszy tytuł yy, na razie jak na moim kanale. Yy, muszę wam przyznać, że yy, nie, nie wiem, po co w ogóle mówię słowa, których nie chcę mówić. Nie, nieważne, po prostu yy, rozwija się ta gra, bardzo mi się to podoba. Mamy tutaj różne zestawy uzbrojenia, yy, jest ich dziesięć. Ja właśnie dobrze rozwinąłem sobie M cztery, dodałem sobie jeszcze M P pięć na, na blisko. Tutaj rozwijam jeszcze to kilo i M P pięć.
Jest masa hakerów podobno, znaczy nie hakerów, cheaterów, ale hakerów raczej też, na właśnie na, na serwerach nie radzą sobie. Nie wiem, czy trafiłem na jakiegoś cheatera za wasem. No ale co tam, no on woli być w piaskownicy w Fortnite niż, niż w boju. No trudno, no zobaczymy. Wyślijcie jakiś fajny tytuł, propozycję na odcinek, a ja się z wami żegnam. Miłej Wigilii i szczęśliwego nowego roku, bo w tym roku już mnie raczej nie zobaczycie, ale zobaczymy. Cześć, cześć.